Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
Stadion Olimpijski we Wrocławiu, czyli miejsce, w którym jesteśmy, to od kilku miesięcy twój nowy żużlowy dom. Jak się na nim czujesz, bo jesteś po pierwszych treningach już z drużyną?
Tak, no bardzo się czuję dobrze tutaj i się już zadomowiłem, mogę powiedzieć. Super atmosfera, super w ogóle miejsce i obiekt. Naprawdę fajne uczucie tutaj być w takiej drużynie. A jeśli chodzi o tor, no to tak samo jest bardzo dobry i cały czas się jego uczę od pierwszych treningów, żeby wiadomo poznać tutaj te dobre ścieżki, żeby być szybkim na tym torze.
Czujesz, że z treningu na trening, z okrążenia na okrążenie na tym owalu jesteś coraz szybszy, coraz pewniejszy siebie? Pewnie to tak jest w życiu żużlowca.
Tak, czuję się coraz pewniej na tym owalu. Cały czas tak samo słucham cennych wskazówek trenera Darka, także cały czas poznaję te tajniki, jak trzeba tutaj jeździć i mam nadzieję, że tego jak najszybciej się nauczę, żeby robić tutaj wynik.
Ten żużlowy okres przygotowań jest zawsze tak podzielony. Najpierw chwila oddechu po sezonie, potem bardzo ostre przygotowanie kondycyjne i to już macie za sobą, powrót na tor, następnie mecze kontrolne, sparingi punktowe. Przed nami dwa takie wydarzenia i to z mega silnymi rywalami z ligi. Jak ty do tego podchodzisz? To jest jeszcze nauka i taki okres przygotowawczy, czy rzeczywiście bardzo ważny etap sprawdzenia się już z rywalami na torze jednak?
Na pewno podchodzę do tego ze spokojem, to przede wszystkim. A wiadomo, że tak jak powiedziałeś, że to jest taki dosyć ważny etap punktowy, żeby się jakby sprawdzić przed tym sezonem, chociaż nie można się jakby tym stresować, tylko wiadomo, że nie można zapomnieć o tym, że jesteśmy wszyscy na etapie jakby rozjeżdżania się i wjeżdżania w sezon, także no, trzeba podejść ze spokojem, no i dobrze pojechać.
Przygotowanie fizyczne to jedno, przygotowanie sprzętowe to drugie, ale głowa i to takie przygotowanie mentalne to trzecie. Ja muszę się Ciebie o to zapytać, jak Ty odnalazłeś się w nowej drużynie? Czy ta atmosfera rzeczywiście buduje do tego, żeby Betard Sparta Wrocław walczyła o kolejne sukcesy?
Tak, buduję na pewno i dobrze działa na głowę, że się jest w takim otoczeniu jednak najlepszych, bo tego nie można ukryć. I to mnie na pewno napędza do pracy ciągłej i tak jakby, żeby podnosić swoją poprzeczkę i treningi i tak dalej. Także na pewno to jest budujące.
A sprzętowo coś dużo zmieniło się u Ciebie? Oczywiście nie chcemy, żebyś ujawniał tajników warsztatu, ale względem poprzedniego sezonu, co zmieniło się u Bartka?
Mhm. No na pewno ten sprzęt został doinwestowany, żeby on był jednak z najwyższej półki. Także zobaczymy. Na pewno jakieś poprzednie jednostki jakby pozostawały te, które się sprawdzały, doszły nowe, także żeby to było na odpowiednim poziomie.
Dzięki za rozmowę, do zobaczenia na torze.
Dziękuję, do zobaczenia.